M B C T online. Czy da się w ciągu miesiąca realnie zmniejszyć stres, napięcie i poprawić swoje samopoczucie? Badanie, o którym dziś opowiem, pokazuje, że tak. Naukowcy sprawdzili skuteczność trzydziestodniowego programu online opartego na Mindfulness-Based Cognitive Therapy, czyli terapii poznawczej opartej na uważności. To podejście, które łączy uważność z elementami terapii poznawczej. Wzięły w nim udział osoby doświadczające podwyższonego stresu i obciążenia emocjonalnego. I co się okazało? Uczestnicy, którzy ukończyli program, doświadczyli wyraźnego spadku stresu, mniejszego napięcia emocjonalnego, a także obniżenia objawów lęku i depresyjności. Jednocześnie wzrosły u nich dwa bardzo ważne zasoby psychiczne: odporność na trudności, czyli tak zwana rezyliencja, oraz samowspółczucie, czyli umiejętność traktowania siebie z życzliwością zamiast krytyką. To ważne, bo te zmiany nie były symboliczne. Miały realną, odczuwalną siłę. Osoby po treningu mówiły o tym, że lepiej radzą sobie z codziennym stresem, są dla siebie mniej surowe i szybciej wracają do równowagi po trudnych momentach. Badacze sprawdzili też coś jeszcze. Co dokładnie odpowiada za te zmiany? Okazało się, że kluczową rolę odegrały właśnie samowspółczucie i rezyliencja. Innymi słowy, im bardziej uczestnicy uczyli się być dla siebie wyrozumiali i elastyczni psychicznie, tym bardziej spadał ich poziom stresu i cierpienia emocjonalnego. To bardzo ważna informacja, bo oznacza, że poprawa samopoczucia nie wynikała z wymuszonego, pozytywnego myślenia, ale z głębokiej zmiany w sposobie odnoszenia się do siebie i do własnych doświadczeń. Warto też powiedzieć uczciwie, nie każdy, kto zapisał się na program, go ukończył. To częste w kursach online. Ale właśnie u tych osób, które zaangażowały się w praktykę, zmiany były najbardziej widoczne. Podsumowując, ten trzydziestodniowy trening uważności nie tylko zmniejsza stres i napięcie, ale też wzmacnia wewnętrzne zasoby, które pomagają radzić sobie z trudnościami na dłuższą metę.
To nie jest magiczne rozwiązanie, ale jest to konkretne, oparte na badaniach narzędzie, które pomaga ludziom odzyskać większą równowagę, spokój i życzliwość wobec siebie.